Będę udawał super, mega popularnego gościa. O tak. Wyglądam jak raper? Jak najbardziej. Jeszcze tylko złoty łańcuch i parę sygnetów. Doskonale.
Hej.
Hej, yo, co tam? Jak chcesz autograf, to nie ma sprawy. Nie musisz mi dziękować, stary. Kim jesteś? Nigdy cię nie widziałem. No dobra, tu masz autograf. Nie ma za co. No dobra, zapraszam. O, te gwiazdy. Oj, zapomniał swojego mikrofonu. Też mogę być gwiazdą. Dziewczyny. Jesteś taki ekstra. Hurra, przepuśćcie mnie. Patrz, ma żarcie. Poczęstuj nas, proszę. Dziękujemy. Jesteś najlepszy. Częstujcie się. O rany, ale super. O tak, żelki.
Nice.